Dzień dobry Państwu. Witamy w programie Studio Europa realizowanym wspólnie przez Deutsche Welle i Interię. Dziś nagrywamy w Parlamencie Europejskim w Brukseli, a z naszymi gośćmi rozmawiać będziemy o narastającym konflikcie z Rosją o Ukrainę. Program prowadzą Jowita Kiwnik-Pargana, Deutsche Welle.
I Agnieszka Waś-Turecka, Interia. A naszymi gośćmi są europoseł niezależny z frakcji socjalistów Marek Belka, były premier, były minister finansów i szef NBP oraz europoseł niemieckiej CDU Christian Ehler, europoseł od 2004 roku. Dzień dobry panom.
Dzień dobry panom. Panowie, Rosja gromadzi wojsko przy granicy z Ukrainą. Kijów boi się inwazji. To już jest ponad 100 tysięcy żołnierzy. Kijów boi się inwazji i prosi Zachód, w tym Niemcy, o pomoc, także militarną. Tymczasem Berlin po raz kolejny odmawia wysłania broni, tłumacząc to względami historycznymi, tłumacząc to chęcią deeskalacji konfliktu. Panie pośle Ehler, co się musi wydarzyć, żeby Berlin zmienił zdanie i tą broń jednak wysłał?
Ich glaube, wir sind in der Tat für Deutschland in einer sehr problematischen Situation.
Faktycznie, jesteśmy teraz w bardzo trudnej sytuacji, my w Niemczech.
In der Tat verweist die Bundesregierung im Moment auf den historischen Kontext.
Rzeczywiście rząd z uwagi na zaszłości historyczne II wojny światową odmawia wysyłki broni.
Wir haben den Zweiten Weltkrieg begonnen. Das hat natürlich in der deutschen Verfassung und auch in der deutschen Politik Spuren hinterlassen.
Wynika to również z naszej konstytucji.
Und es gibt traditionell in Deutschland eine sehr große Zurückhaltung. Ich glaube aber, dass, wenn sich der Konflikt weiter verschärft, der Bundesregierung gar nichts anderes übrig bleiben wird, sich innerhalb einer europäischen Solidarität zu begeben.
Ogólnie w Niemczech jest duży sceptycyzm wobec takich działań. Natomiast jeżeli ten konflikt będzie się zaostrzać, niestety bardzo źle słyszymy.
Wir haben auch eine gemeinsame Zusammenarbeit in der NATO, aber traditionell wird Deutschland sozusagen immer der Letzte sein, der dann beitritt.
Trzeba będzie tutaj zawalczyć o solidarność europejską. Współpracujemy w ramach NATO, natomiast tradycyjnie dla Niemiec, rzeczywiście Niemcy będą tym ostatnim krajem, który coś takiego zrobi.
Aber sollte sich die Situation verschärfen, will ich auch Waffenlieferungen nicht ausschließen.
Natomiast jeśli konflikt się zaostrzy, to nie wykluczamy wysyłki broni.
Panie pośle, wspomina pan o tych kwestiach historycznych. Tymczasem Christoph Heusgen, były doradca Angeli Merkel, mówi, że Niemcy powinny rozważyć wysłanie broni, bo, i tutaj cytuję, używanie historii jako wymówki nie jest już właściwe, a nawet logiczne. Czy to już naprawdę nie jest ten czas, kiedy Niemcy powinny przyspieszyć i tą broń zadeklarować?
In der Tat, aber wie es in Gesellschaften ist, löst so ein Konflikt ja auch Diskussionen aus.
Faktycznie, natomiast
Und im Moment gibt es in der Öffentlichkeit in Deutschland eine große Diskussion zu diesem Thema.
w naszym społeczeństwie najpierw musimy wszystko przedyskutować i rzeczywiście toczy się teraz wielka debata społeczna na ten temat.
Wir sollten einfach nicht unterschätzen, dass einfach in der Zivilgesellschaft in Deutschland ja auch positiverweise die Geschichte des 20.
Pamiętajmy też o tym, że społeczeństwo obywatelskie w Niemczech
Jahrhunderts Spuren hinterlassen hat. Aber in der Tat ist es auch so, dass die deutsche Politik sich viele Jahre hinter dieser Position verborgen hat.
chce pozostawić po sobie pozytywny wkład w historię XX wieku. Natomiast oczywiście kryją się za tym wcześniejsze doświadczenia Niemiec.
Und da muss man sich aber auch überlegen, wir brauchen eine gemeinsame europäische Antwort. Und insofern glaube ich, ist es wichtig und würde es für Deutschland auch einfacher machen, wenn
Potrzebujemy wspólnej reakcji europejskiej i dlatego też
Panie pośle, ale Niemcy wysyłały broń do regionów objętych konfliktami. Handlowały bronią z Egiptem, handlowały bronią z Turcją. To dlaczego teraz w przypadku Ukrainy są te względy chęci deeskalacji konfliktu, względy historyczne?
Nein, ich glaube, das ist wahr. Also wir haben einmal in ein Konfliktgebiet Waffen geliefert. Das war, als wir die Auseinandersetzung in Afghanistan hatten, als wir die Auseinandersetzung im Mittleren Osten haben.
Faktycznie, rzeczywiście wysłaliśmy raz broń do takiego obszaru objętego konfliktu w Afganistanie, na Bliskim Wschodzie
Wir haben ja die Peschmerga beispielsweise bewaffnet. Also insofern, diese Diskussion gibt es in Deutschland und ich glaube auch, dass wir gar nicht darum rumkommen, uns in eine europäische Solidarität zu stellen.
i w związku z tym dyskusje te faktycznie prowadzone są w Niemczech. Nie chcemy tutaj tego pomijać, zamykać oczu, mówiąc tylko o solidarności europejskiej.
Nur, wie gesagt, ich glaube, es würde Deutschland helfen, wenn es eine gemeinsame europäische Stimme gäbe, weil in Deutschland immer noch breite Teile der Bevölkerung eben Angst haben, dass Deutschland wieder sich in einen militärischen Konflikt hineinbegibt.
Raczej chcę tylko powiedzieć, że potrzebujemy wspólnego europejskiego głosu, bo w Niemczech część społeczeństwa obawia się, aby Niemcy nie angażowały się w kolejny konflikt zbrojny.
Und das wird im Moment von einer Bundesregierung, die ja auch nicht mehr Teil meiner Partei ist, im Moment genutzt, sozusagen eine abwartende Haltung einzunehmen.
I w tym momencie rząd Niemiec jest za to odpowiedzialny, który jest przecież stworzony przez inną partię niż moja.
Aber man sieht jetzt auch in der Diskussion, dass wir in dieser Position uns nicht verbergen können.
I widzimy takie na zasadzie podejście poczekamy, zobaczymy, ale z drugiej strony toczą się debaty i wiemy, z czego to może wynikać.
Das ist natürlich was anderes, wenn es um Peschmerga geht und die Auseinandersetzung im Mittleren Osten, weil es nicht die geopolitisch diese Dimension hat. Aber ich will ganz offen sagen, es ist nicht meine Position und ich glaube, dass Deutschland auch seine Position da verändern muss.
Bliski Wschód, tak jak mówiłem wcześniej, ale tak jak mówię, to nie jest moje stanowisko, to jest stanowisko obecnego rządu i myślę, że Niemcy muszą zmienić to stanowisko.
Panie pośle Belka, jak pan ocenia tą wstrzemięźliwość Berlina? Przypomnijmy, że Berlin nie tylko nie wysyła broni na Ukrainę, ale także nie zgadza się na przykład na przekazanie Ukrainie starych poenerdowskich haubic.
No cóż, oczywiście my rozumiemy historyczne uwarunkowania niemieckie, ale te uwarunkowania tracą coraz bardziej, no jakby to powiedzieć, nie tyle na znaczeniu w Niemczech, myślę, że także na znaczeniu w Niemczech, ale one są coraz mniej wiarygodne. Mamy przecież do czynienia z krajem, z państwem, które w sposób jawny, otwarty działa przeciwko jedności europejskiej, przeciwko Unii Europejskiej, co stanowi dla Niemiec przecież podstawowy filar w polityce międzynarodowej i myślę, że także wewnętrznej. Po drugie, czasami pojawiają się niefortunne dosyć wypowiedzi typu, że Niemcy tyle podczas wojny zawinili wobec Rosji, a czy wobec Ukrainy nie? Bodajże więcej Ukraińców proporcjonalnie zginęło niż Rosjan podczas... Zresztą nie ma co takich licytacji przeprowadzać. Ale jest jeszcze jeden aspekt, to są związki gospodarcze. Mamy wrażenie od dłuższego czasu, że polityka wschodnia w Niemczech była, no, że tak powiem, oddana w ręce biznesu. A prowadzi to do takich, bym powiedział, kłopotliwych dla Niemiec sytuacji, gdzie były kanclerz jest, no, wypowiada się w sposób, no bym powiedział, co najmniej niefortunny.
Panie pośle, premier Morawiecki zadeklarował, że Polska wyśle broń o Premier Morawiecki zadeklarował już, że Polska wyśle Ukrainie broń o charakterze defensywnym.
Słucham?
Czy w kontekście tego, co pan przed momentem powiedział, dobrze ocenia pan tą decyzję?
Wie pan, jeżeli chodzi o Polskę, to w ostatnich latach nasz stosunek do Ukrainy jest co najmniej dwuznaczny. My mamy pełną gębę poparcia dla Ukrainy, ale w istocie niewiele żeśmy uczynili. W ostatnim czasie rzeczywiście to jest pewna zmiana i to jest zmiana pozytywna. Myślę, że trzeba Ukrainie pomagać, trzeba ją wzmacniać militarnie. Dlaczego? Bo to oddala perspektywę konfliktu. Tak naprawdę dzisiaj kto pomaga Ukrainie, to jakby wzmacnia szansę na pokój.
Czyli ta decyzja o wysłaniu broni, jak najbardziej jest pan za.
Tak. Samo to, że coś wypowiada przedstawiciel rządu, którego zdecydowanie nie popieram, jeszcze nie oznacza, że nie ma racji.
Panie pośle, czy faktycznie postawa kanclerza Scholza może być odbierana jako taka no, niezdecydowana?
Naja, nun muss man zwei Sachen sagen. Also das ist mir schon wichtig.
Tutaj trzeba powiedzieć o dwóch aspektach, które są dla mnie istotne.
Russland wird von keiner Waffenlieferung in Europa abgehalten werden, einen Konflikt zu beginnen.
Po pierwsze, Rosja
Das Schwert, das Europa hat, in der Konsequenz sind ökonomische Sanktionen.
nie żadne wysyłki broni z Europy nie powstrzymają Rosji przed ich decyzją.
Man muss ja auch die Motivationslage Putins sehen. Wir sehen ja im Moment als stark.
Uważam, że najważniejsze są sankcje gospodarcze.
Ich glaube, dass das gar nicht der Fall ist. Ich glaube, das System Putin ist vor großen Herausforderungen.
I w związku z tym myślę, że dla Władimira Putina ważne jest, aby Europa działała razem, aby zmniejszała swoje uzależnienie od paliw kopalnych również, bo to jest broń rosyjska.
Wenn Europa wirklich den Green Deal macht, also die Abhängigkeit von Fossil Fuels verringert, dann hat das geostrategische Auswirkungen auf Russland. Es wird sozusagen die Haupteinnahmequelle von Russland schwächen.
I przecież główne zyski Rosji właśnie wynikają z po prostu zasobów energetycznych.
Und insofern muss man zwei Sachen auseinanderhalten. Ich glaube, dass wir aus symbolischen Gründen, wenn sich Europa auch vor allen Dingen gemeinsam dazu entscheidet, Waffen zu liefern, das mittragen sollten.
Wydaje mi się, że ze względów symbolicznych, jeżeli Europa ma podejmować decyzję razem o wysyłce broni, to my też powinniśmy mieć w to swój wkład.
Aber ich glaube, dass wir uns auch darüber im Klaren sein sollten, dass Waffenlieferungen aus Europa diesen Konflikt weder verhindern werden, noch sozusagen wirklich eine Lösung sind, sondern wenn wir glaubhaft sein wollen, und das ist auch für Deutschland eine Herausforderung, dann müssen wir glaubhaft machen, dass wir bereit sind, in einem Konfliktfall wirtschaftliche Konsequenzen, also das heißt sozusagen den Stopp von Gaslieferungen von Russland
Natomiast sama wysyłka broni z Europy nie zapobiegnie temu konfliktowi, ani też nie będzie jego rozwiązaniem. Musimy być wiarygodni i to jest też dla Niemiec wyzwanie. Dlatego też musimy być gotowi, aby w razie konfliktu wyciągać konsekwencje gospodarcze, na przykład tak,
Ale jakie?
akzeptieren und auch weiter die ökonomischen Konsequenzen zu verschärfen.
aby zatrzymać dostawy gazu oraz gospodarcze, zaostrzyć te gospodarcze, które, no cóż,
Welche sind klar? Deutschland bekommt 32% seiner Gaslieferungen aus Russland.
Mówi pan o dostawach gazu, mówi pan o dostawach gazu, czyli jest pan zwolennikiem tego, żeby Nord Stream 2 nie został uruchomiony i żeby tamtędy nie płynął rosyjski gaz do Niemiec.
na przykład Niemcy 32% gazu czerpą z Niemiec.
Das sind ja wieder zwei Sachen.
To są znowu kolejne dwie rzeczy, które trzeba rozróżnić.
Das eine ist sozusagen, wird die Genehmigung gegeben für Nord Stream 2.
Po pierwsze, zgoda na Nord Stream 2.
Aber das ist ja nicht in Wirklichkeit die Frage, sondern die Frage ist, sind wir wirtschaftlich willens und in der Lage,
Pytanie jednak brzmi inaczej. Czy jesteśmy gospodarczo gotowi na to, aby nie czerpać gazu z Rosji?
kein Gas mehr aus Russland zu kaufen? Denn das ist ja die wirtschaftliche Frage. Das Nord Stream ist ein hochsymbolisches Thema.
To są pytania gospodarcze. Nord Stream to jest temat bardzo symboliczny tak naprawdę.
Das muss man mittelfristig entscheiden. Aber jetzt sollte der Konflikt
Panie
Trzeba tutaj w średniej perspektywie czasowej decydować.
sich verschärfen, geht es schlicht und einfach um Wirtschaftssituationen und die sind zunächst mal vollkommen unabhängig von Nord Stream.
Ale
pośle, mówi pan, że Nord Stream to jest kwestia jakby symboliczna.
natomiast nie możemy być w pełni uzależniony od gazu rosyjskiego.
No nie jest to kwestia symboliczna. Czy to powstrzymanie Nord Streamu nie byłoby jedną z najmocniejszych sankcji gospodarczych przeciwko Rosji? Pan poseł Belka w takim razie.
No dobrze. Przede wszystkim chciałem zauważyć, że w ostatnim czasie kanclerz Scholz przyznał, że Nord Stream 2 i polityka Gazpromu to nie jest tylko biznes, ale to jest także polityka. Ale to jest także potężna broń polityczna dla prezydenta Putina i Kremla. I to trzeba mieć jasność. Trzeba mieć w tym zakresie jasny obraz sytuacji. Po drugie, trzeba mieć także na uwadze to, że my jako Europa zależymy od gazu i od dostaw surowców energetycznych od Rosji, nie tylko zresztą energetycznych, ale także w znacznej mierze Rosja zależy od Europy jako od rynku zbytu. Także tutaj trzeba mieć jakby zdolność do używania tej broni gazowej w obie strony.
Ale Rosja ostatnio podpisała umowy gazowe z Chinami, więc zabezpiecza sobie drugi kierunek.
No dobrze, tylko zresztą nie pierwszy raz, i tylko że w dalszym ciągu głównym odbiorcą gazu dla Rosji jest Europa. A co do możliwości eksportu gazu do Europy, na czym przecież Rosji zależy, no to przecież istnieje rurociąg jamalski, który jest niewykorzystywany. Dlaczego Rosja tego nie wykorzystuje? Dlaczego musi przez rurę nadbałtycką?
Panie pośle, poseł Iller zadał takie pytanie, czy jesteśmy gospodarczo gotowi na to, by nie brać gazu od Rosji? Jesteśmy?
Ja myślę, że jako Europa nie jesteśmy w tym momencie gotowi na to. Ale weźmy przykład z Polski. My wielkim kosztem, trzeba przyznać, bo za to płacimy bardzo wysoką cenę, ale od dostaw gazu rosyjskiego właściwie lada chwila się uwolnimy.
Myślę, że trzeba po prostu z jednej strony twardo stawiać Rosjan przed Rosją dylematy, że tak powiem, stawiać ich przed dylematami w polityce gazowej. Po drugie, trzeba konsekwentnie doprowadzić do ujednolicenia rynku energetycznego i rynku gazowego w Europie, łącznie z, tak pan poseł mówi o europejskiej polityce w zakresie chociażby uzbrojenia Ukrainy. No to zakupy gazu też powinny być wspólne.
Panowie, a czego tak naprawdę panów zdaniem chce Władimir Putin? Oficjalnie mówi się o tym, że chodzi o powstrzymanie NATO przed rozszerzaniem się na wschód, ale czy faktycznie o to chodzi, panie pośle Ehler?
Nein, ich glaube, zunächst mal muss man darüber im Klaren sein, und das macht die Situation auch so schwierig, dass Putin nur in einer scheinbaren Stärkesituation ist.
Myślę, że przede wszystkim trzeba sobie uświadomić, i to utrudnia zresztą sytuację, że Putin tak naprawdę tylko pozornie jest silny.
Wenn Sie sich die wirtschaftliche Entwicklung anschauen in Russland, dann sehen Sie, dass diese sich ausweitenden militärischen Konflikte, sei es das Engagement im Mittleren Osten, sei es die wieder starken großen Investitionen ins russische Militär, die Volkswirtschaft massiv geschwächt haben.
Tak naprawdę patrząc na gospodarkę rosyjską i jej rozwój, to widać, że tak naprawdę Rosja angażuje się przede wszystkim w konflikty militarne, zresztą na Bliskim Wschodzie też bardzo inwestuje w wojsko, ale tak naprawdę osłabia to Rosję makroekonomicznie.
Aus Russland fließt das Kapital ab. Die Oligarchen, die er zwar ruhig gestellt hat, aber die mit ihm ein Arrangement haben, nämlich sozusagen keine politische Beteiligung, aber weiter ihre Geschäfte machen zu müssen, verlagern ihre Investitionen aus Russland heraus.
A oczywiście oligarchowie są silni i Putin się z nimi jakoś aranżuje, żeby mu nie przeszkadzali, żeby mogli prowadzić swoje biznesy.
Wirtschaftlich steckt Russland fest.
Natomiast to nie ściąga inwestycji do Rosji.
Russland wird älter. Russland hat es nicht geschafft, sozusagen sich andere Einnahmequellen zu erschließen als den Export von Rohstoffen.
I Rosja się starzeje jako społeczeństwo. Nie udało się Rosji tak naprawdę znaleźć sobie nowych źródeł dochodu oprócz eksportów surowców.
Und insofern ist es aus meiner Sicht das System Putin unter Druck.
Dlatego z mojej perspektywy ten system Putin, który stworzył Putin, jest pod presją.
Er schafft immer wieder außenpolitische Krisen, um nach innen den Anschein zu wahren und nach innen sozusagen auch die Opposition abzuwehren.
Pojawiają się kryzysy i on stara się dbać o swój wewnętrzny wizerunek w kraju, dlatego projektuje taką wizję, ale tak naprawdę to jest pozorna siła.
Aber Russland agiert nur bedingt aus einer Stärke heraus. Das zweite Thema ist wirklich der Green Deal. Wir sollten nicht unterschätzen, wenn Europa sich unabhängig macht von fossilen Brennstoffen, hat das fast unabsehbare Konsequenzen für das Machtsystem Putin.
A drugi temat to Europejski Zielony Ład. Musimy go naprawdę wystarczająco docenić. To będzie bardzo ważne, jeżeli Europa się uniezależni od paliw kopalnych.
Und das Dritte ist, dass die relative Schwäche Europas, also die Uneinigkeit beispielsweise in solchen Fragen, dass jetzt Polen sagt, wir liefern Waffen, Deutschland sagt, wir liefern keine Waffen, der Rest von Europa spricht nicht mit einer Stimme, ihm natürlich das Gefühl gibt, dass er ein letztes Mal quasi die Machtverhältnisse rekalibrieren kann.
To będzie miało nieprzewidywalne konsekwencje dla jego systemu władzy. Druga sprawa, że taka relatywna słabość Europy, na przykład brak jednego zdania, na przykład Polacy mówią, dostarczymy broń na Ukrainę, Niemcy mówią nie, nie mówimy jednym głosem, to daje Putinowi takie poczucie, że po raz ostatni teraz jeszcze tutaj może jakoś rozgrywać, bo tutaj się rekalibrują stosunki, a może władzy, ale myślę, że na dłuższą metę to nie będzie funkcjonować.
Es ist ein letzter Versuch. Ich glaube, die ganze Sache wird nicht funktionieren. Ich glaube, wir müssen uns sogar darüber Gedanken machen, wie ein Russland nach Putin ausschaut.
Musimy się zastanowić, jak może wyglądać Rosja po Putinie, ale obecnie też Europa musi znaleźć wspólny głos i Niemcy.
Aber im Moment muss Europa zu einer gemeinsamen Stimme finden. Und auch Deutschland wird sich, ja, aus historischen Gründen sehr viel leichter tun, wenn Europa gemeinsam eine Stimme spricht.
Z względów historycznych rzeczywiście faktycznie jest tu
Und dass wir jetzt nicht Sozusagen einfach nur isoliert sozusagen nationalstaatlich agieren.
się tu ociąga, ale kiedy Europa będzie mówić jednym głosem, to Niemcy też nie będą chciały się izolować.
Und wenn ich eins sagen darf, in aller Freundschaft, aber
Jeżeli mogę powiedzieć jedną rzecz, jakby chcę to powiedzieć jakby z zachowaniem przyjaźni i uprzejmości, ale też musimy mieć świadomość, że w Europie mamy obecnie rządy niektóre nacjonalistycznie nastawione i
wir sehen natürlich sozusagen, dass wir stark nationalistische Regierungen haben. Und wir müssen auch aufpassen, dass dieser Konflikt sich sozusagen auch in Europa von nationalen Regierungen stark genutzt wird. Also wir respektieren die Haltung Polens, wir gehen sozusagen mit der jetzigen Regierung um, aber wir müssen auch aufpassen sozusagen, dass solche Konflikte nicht dazu dienen, sozusagen auch Diskussionen in Gesellschaften niederzuhalten und dazu genutzt werden, sozusagen zu argumentieren, wir müssen selber aufrüsten, wir müssen wieder zurück zu nationalstaatlichen Lösungen.
wszyscy, my oczywiście szanujemy postawę Polski i też prowadzimy rozmowy z obecnymi władzami, ale też musimy naprawdę brać to wszystko pod uwagę, musimy patrzeć, co jest w poszczególnych społeczeństwach i nie możemy, szukamy, tylko Europa jest, wspólny głos jest rozwiązaniem, nie możemy znowu wrócić na poziom rozwiązań na poziomach państw narodowych.
Nur Europa ist die Lösung, dann wird man Deutschland besser einbinden können, auch vielleicht zu einer entschiedeneren Haltung zwingen können. Aber auf der anderen Seite müssen wir auch vorsichtig sein, dass jetzt nicht auch nationalistische Regierungen aus dieser Situation Kapital schlagen.
Więc musimy być bardzo ostrożni w tym, co robimy, żeby na obecnej sytuacji nacjonalistycznie nastawione rządy zbijały sobie kapitał.
Panie pośle.
No cóż, Putin kiedyś powiedział, że rozpad Związku Radzieckiego był największą tragedią geopolityczną, no może nie na świecie, ale na pewno dla Rosji.
Panie pośle,
I myślę, że jego celem zasadniczym jest odbudowa strefy wpływów rosyjskich. I ta strefa wpływów się skurczyła. Nie dlatego, że ktoś zaatakował Polskę, Łotwę, Estonię czy inne kraje, tylko po prostu dlatego, że model gospodarczy, społeczny, cywilizacyjny, zachodnioeuropejski czy zachodni w ogóle jest tak o wiele bardziej atrakcyjny niż model rosyjski, że gdy się pojawiła okazja, to te kraje po prostu zwróciły się tam, gdzie uważały, że jest ich miejsce. Natomiast takim memento mori dla Rosji to jest ewolucja sytuacji na Ukrainie. Ukraina kilka lat temu zaledwie podpisała z Unią Europejską układ o wolnym handlu, a właściwie układ stowarzyszeniowy. Efekt jest fantastyczny. W ciągu kilku lat strumienie handlu całkowicie zostały odmienione. Tam, gdzie Rosja była jako główny dostawca i główny odbiorca towarów ukraińskich, ponad 50%, dzisiaj ich udział skurczył się do poniżej 10%. Rosja jest po prostu przestraszona i w związku z tym próbuje odzyskać swoje, no cóż, swoją strefę wpływów.
Ale co w takim razie Putin musi uzyskać, żeby móc wytłumaczyć swojemu społeczeństwu na przykład wycofanie wojsk przy granicy z Ukrainą?
Wie pan, to ja już nie będę dyskutował o tym, co trzeba Putinowi zaoferować, żeby on się zgodził na jakiś...
To co panowie sądzą, że Unia może zaoferować Putinowi? No, toczą się negocjacje.
Nie, ja myślę, że Unia przede wszystkim może zaoferować jedność Wspólny front, i tutaj się zgadzam z panem posłem, wspólna europejska odpowiedź w każdej sprawie jest dla Rosji trudna do zaakceptowania, trudna do zrozumienia. Ja znam przywódców rosyjskich i wiem, że dla nich Unia Europejska jest czymś wrogim, niezrozumiałym. Można by, powiedzmy sobie, półżartobliwie powiedzieć, to jest postmodernistyczny grymas historii. Oni wszystko robią, żeby to jakby osłabić.
Ale ciężko o jedność.
Jedność europejska w każdej sprawie, także w sprawie gazowej, na przykład w sprawie wspólnych zakupów gazu w perspektywie. Po prostu sprawia, że Rosja bardziej, że tak powiem, pragmatycznie i bardziej realistycznie oceni swoje możliwości.
Panowie, trochę w duchu tej jedności chciałyśmy zapytać jeszcze o jedną kwestię, bo Polska, Francja, Niemcy przygotowują się do odnowienia Trójkątu Weimarskiego. Czy panów zdaniem ten format wprowadzi coś nowego do tych obecnych prób rozwiązywania konfliktu z Rosją? Panie pośle Ehler.
Ja, auf jeden Fall. Aber ich meine, wir müssen uns auch darüber im Klaren sein, dass wir in den letzten Jahren eben gesehen haben, dass der Partner, einer der wichtigsten Partner Deutschlands,
Tak, absolutnie, ale musimy też sobie uświadomić, że w ostatnich latach widzieliśmy, że jeden z najważniejszych partnerów Niemiec sam pod rządami PiS coraz bardziej wycofuje się ze solidarności europejskiej.
selber unter der PiS-Regierung sozusagen sich ja immer mehr aus einer europäischen Solidarität herausgegeben hat. Wir haben ja gehofft, oder man hat gehofft auf polnischer Seite, dass mit der Trump-Regierung da eine neue transatlantisch-polnische, amerikanische Allianz entsteht.
Mieliśmy nadzieję, czy była taka nadzieja, że pojawią się nowy sojusz transatlantycki pod tą władzą amerykańsko-polskiej, ale okazało się, że to nie było realistyczne.
Das hat sich ja nicht wirklich als realistisch herausgestellt. Und ich glaube, wir müssen aufeinander zugehen. Ich glaube, dass Deutschland sich aus der Position des reinen Bezugs auf die Vergangenheit herausbegeben muss und sich stärker in die europäische Solidarität stellen muss.
Musimy znowu się do siebie zbliżyć. Niemcy oczywiście musi też zrobić tylko z tego kontekstu patrzenia, myślenia o przeszłości, musi pamiętać o solidarności europejskiej, to też, ale wszyscy partnerzy,
Aber umgekehrt muss ja auch ganz Deutschland Der Konflikt zeigt uns, dass sozusagen der zunehmend nationalistische Weg, den die Regierung in Polen eingeschlagen hat, auch nicht funktioniert. Wir müssen alle wieder zu Europa zurückkehren.
nie może być tak, że Polska idzie coraz bardziej nacjonalistyczną drogą.
Und betrachten wir es mal nüchtern, mag die Stimme Europas vielstimmig sein.
Wszyscy musimy wrócić bardziej do Europy.
Wenn wir uns einig sind und vor allen Dingen bei der Frage der wirtschaftlichen Sanktionen, dann ist es selbst für das System Putin ein sehr großes Risiko, diesen Konflikt einzugehen.
I w ten sposób obecnie głos Europy jest wielogłosowy, tak naprawdę, też kwestie sankcji i to, ale jeżeli będziemy mówić jednym głosem, to to będzie dla Putina ryzyko, dlatego że Putin pod wieloma względami jest zależny od Europy.
Denn Putin ist so abhängig von Europa in vielerlei Hinsicht, dass es einer starken Antwort bedarf und wirtschaftlich haben wir diese Antwort in der Hand.
Dlatego potrzebna jest silna, wspólna
Die Frage ist nur, ob wir sie gemeinsam auch bereit sind, politisch zu formulieren.
odpowiedź. I myślę, że gospodarczo jest ona możliwa. Musimy też politycznie być w stanie ją sformułować.
Panie pośle Belka, czy trójkąt...
Odbudowa znaczenia Trójkąta Weimarskiego jest, zaryzykowałbym stwierdzenie, zależy przede wszystkim dzisiaj od intencji Polski.
Tak.
To Polska sprawiła, że ten trójkąt obumarł i to w naszych rękach, ale także i w naszym głęboko pojętym interesie jest, żeby ten Nieformalny przecież alians odbudować i wzmocnić. A dzisiaj szczególnie jest bardzo wiele wyzwań stojących przed Europą. Już abstrahuję od takich, o których tutaj dyskutujemy w parlamencie ciągle, jak o sprawach klimatycznych, ale przecież właśnie kwestie bezpieczeństwa, kwestie ochrony granic, ale także kwestie dalszych kroków integracyjnych w Unii Europejskiej, zarówno w sferze ekonomicznej, jak i w sferze politycznej. To wszystko jest możliwe, w dużej mierze zależne od tego, czy Polska szczerze i aktywnie podejdzie do współpracy z Niemcami i z Francją.
Gośćmi Studia Europa byli europoseł Marek Belka z frakcji SND oraz europoseł Christian Ehler z niemieckiej CDU. Dziękujemy panom za rozmowę.
Dziękujemy. Do usłyszenia.